Witamy z gali Belfer UWM 2022 roku. Za nami wyniki, za nami ogłoszenie i wielkie brawa i wielkie wzruszenia kolejnych laureatów. Ale o słowa komentarza poprosiłam na dobry początek panią prezydent Ewę Monikę Kaliszuk. Pani prezydent, mówiła pani, jeszcze zanim poznaliśmy laureatów, mówiła pani o dumie. Mówiła pani o tym, jak prywatnie 20 parę lat spędziła pani przed tablicą, czyli trudy, ale i wielkie blaski, wielkie, wielkie radości, które przysparza zawód nauczyciela, zna pani z pierwszej ręki, tak?
Tak, dlatego też ja dzisiaj bardzo ciepło przyjęłam to zaproszenie na tą uroczystość i od razu wróciły te wspomnienia swoje z pracy zawodowej, która no 20 lat jednak trwała w szkole i też takie momenty, takie wydarzenia powodują pewną refleksję, dzielenie się doświadczeniem i właśnie to, co takie piękne chyba w tym zawodzie i to, co takie ważne i chyba najważniejsze, że edukacja, kształcenie tak, natomiast wszystko tak naprawdę opiera się na relacjach. To, czy nasi uczniowie będą posiadali wiedzę, umiejętności, czy będą chcieli się uczyć, czy my ich zainspirujemy do działania, to wszystko buduje postawa, osobowość nauczyciela i relacje z uczniem. To, co też dzisiaj powiedziała już laureatka, czyli Belfer UWM 2022, pani doktor Dzik powiedziała, że najważniejszy dla niej w pracy, to co często podkreśla, jest szacunek dla drugiego człowieka. I wydaje mi się, że tu jest właśnie sedno.
No właśnie, pani Sara Dzik, doktor inżynier Sara Dzik została Belfrem UWM 2022 i w ogóle w ścisłej czołówce było 2 do 1 dla kobiet, tak? I na to pani prezydent, już wręczając gratulacje zwycięzcy, też zwróciła uwagę.
Tak, zwróciłam na to uwagę, bo rzeczywiście w ogóle dużo kobiet. Ten zawód chyba w ogóle nauczycielski jest tak, że tak powiem, sfeminizowany, chociaż chyba na uczelniach i tak jest lepiej niż w szkołach. Jednak mężczyzn jest troszkę więcej, być może z uwagi też na to, jakie wydziały są, prawda? Ekonomia, matematyka, informatyka, właśnie nauki ścisłe, to też jak gdyby powoduje, że tych mężczyzn troszkę się pojawia. My dzisiaj rzeczywiście razem już na koniec, po tych wcześniejszych przemówieniach oficjalnych z panią marszałek, wręczyłyśmy nagrodę, kwiaty, list gratulacyjny od pana prezydenta, pani doktor Sarze Dzik, właśnie wyrażając tą radość, że kobieta, no a przede wszystkim przeurocza kobieta. Gdybym ja miała taką panią wykładowcę, też bym pewnie chętnie oddała na nią swój głos.
No właśnie i jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. Mówiła pani nawet przed chwilą, ale też w swoich poprzednich wystąpieniach o inspirowaniu, o tym, jak mocno musi ta kobieta, taki wykładowca, który zostaje zwycięzcą w takim naprawdę bardzo, bardzo mocno rozpropagowanym i właściwie już znaczącą imprezą w ogóle w kalendarzu naszego miasta. Mówiła Pani o inspiracji, a proszę powiedzieć, jak Panią inspirują takie plebiscyty, takie nagrody, udział w czymś takim?
<laughs> Ja już nie chciałam tego mówić pod koniec na scenie, ale wpadł mi taki pomysł do głowy, czy też pan rektor albo <laughs> Rada Uczelniana Samorządu nie chciałaby zrobić plebiscytu dla samorządowców, w tym dla kobiet, bo rzeczywiście to są przemiłe takie wydarzenia, które chyba taką pełnią rolę takich najbardziej spajających, integrujących środowisko studenckie wydarzeń, które powodują, że identyfikujemy się z uczelnią, że chcemy się w niej kształcić. No i przede wszystkim ją potem wspaniale wspominamy. To jest chyba ta wartość dodana tego typu wydarzeń i organizowanych przedsięwzięć.
I przede wszystkim też długo pamiętamy nie tych, którzy nam dawali same dobre oceny, czy też tych, którzy dawali nam same złe, ale właśnie tych, którzy inspirowali, którzy pociągali w myśl jeszcze chyba starorzymskiej, łacińskiej zasady verba docent, ale exempla trahunt, to przykłady pociągają.
Tak, i myślę też, że bardzo istotnym jest to, że dzisiaj to, co podkreślali wszyscy, tak, laureaci, czyli ci reprezentujący dany wydział, i mówili bardzo dużo o filmikach, o kampanii tej wyborczej, tak, nazywając ją kampanią wyborczą, o memach, które możemy pokazać, które zachowamy dla siebie, ale myślę też, że niezwykle dziś ważne jest i istotne, i to też myślę, że kwestia szacunku do drugiego człowieka, że pomimo tego, że ten nasz Belfer dziś jest tym inspirującym, fajnym, wspaniałym, ciepłym, oddanym, to on jednak cały czas jest tym belfrem, tym nauczycielem akademickim i niezwykle istotne i wymagające naprawdę dużej takiej, bym powiedziała, granicy dobrego smaku i wyczucia, żeby jednak zawsze pamiętać, że to jest mój nauczyciel, muszę go darzyć szacunkiem i nawet kiedy sobie pożartujemy, czy też zrobimy coś, co musimy ukryć przed światem, to to pozwala nam zachować jednak ten dystans zawsze taki zdrowy dla wszystkich i w tych też relacjach on musi być.
Dokładnie, ale summa summarum właściwie możemy sobie życzyć wyłącznie takich belfrów i takich belferek, jakie dzisiaj miałyśmy ogromną przyjemność i zaszczyt oglądać na scenie.
Tak, ja się bardzo cieszę, że dzisiaj takie inicjatywy są podejmowane. Zresztą to, co mogliśmy też usłyszeć, dzisiaj 17 raz nastąpiła taka gala, a przecież zainicjowało to Radio UWM FM, a pielęgnują studenci. To też, co powiedziałam w swojej wypowiedzi, potwierdza fakt, że studenci i uczniowie mają potrzebę nagradzać, doceniać swoich nauczycieli, swoich belfrów i to nie dzieje się wcale tylko w uczelniach, ale również w szkołach, co nas też bardzo cieszy.
I buduje wspólnotę. Jesteśmy obie bardzo zaszczycone, co mam wrażenie, że dokładnie widać. Pięknie dziękuję.
I ten czerwony dywan. Przepiękny, po prostu pięknie gala przygotowana przez studentów, też trzeba im tego pogratulować, bo to też podnosi prestiż i jakby wartość tego wydarzenia.
I w ogóle świadczy jak najlepiej o uczelni, o tej wspólnocie, którą tu udało się wszystkim dookoła zbudować. Gdzieś ten dystans jest zachowywany, a mimo to jest wspólnota. Pięknie dziękuję za ten komentarz.
Dziękuję bardzo.